Zobaczcie, jestem po raz kolejny pod linią 400 kV, 400 tysięcy V, sieć najwyższego napięcia. I pokażę Wam, w jaki sposób zachowuje się bezdotykowy próbnik napięcia. Fazer 777. Taki model. Pod linią 400 kV. On już piszczy bez wciskania przycisku. Normalnie, żeby on pokazywał napięcie po prostu indukowane się, to trzeba trzymać ten przycisk. Ale on działa bez nawet dotykania palcami, ani bez wciskania tego przycisku. Czyli on pokazuje tak, jakby miał już napięcie po prostu sieci. Czyli po prostu wynika to z pola elektromagnetycznego. Posłuchajcie. Słychać, jak se brzyczy, ale zobaczcie. Jestem pod przewodem fazowym skrajnym. Przesuwam się do środkowego, przestaje piszczeć. Widzicie? Teraz zanikło piszczenie. Pod środkowym przewodem fazowym nie piszczy. Przesuwam się dalej. I dopiero próbnik zaczyna piszczeć, trzymając go pod skrajnymi przewodami fazowymi. Pod środkowym przewodem fazowym nie piszczy. Taka ciekawa przypadłość. Ale jak go wbiję w ziemię, to on również będzie piszczał. Posłuchajcie. Tylko muszę go tutaj trzymać. Pomimo tego, że tu nie ma metalu, to muszę go trzymać i zobaczcie. Także jak widać, jest takie ogromne pole elektromagnetyczne pod linią 400 kV, że próbnik napięcia pokazuje napięcie z powietrza. Czyli tak jakby on po prostu wykrywał napięcie i on to napięcie wykrywa tak jakby z powietrza. Z tego powodu, że pod taką linią jest wielkie pole elektromagnetyczne. Posłuchajcie ulotu. Mam nadzieję, że było słychać, ale bardzo ładnie i wyraźnie słychać ulot pod linią 400 kV najwyższego napięcia.